Dzisiaj porozmawiamy o czymś, co jest dość rzadkie, ale gdy się zdarza, lepiej być przygotowanym, czyli uraz oka. Pokażę Wam, co zrobić, aby uratować swoje lub czyjeś oko w nagłej sytuacji. Z tego odcinka dowiesz się, czym są urazy oka, jakie są objawy urazów oka, jak udzielić pierwszej pomocy w przypadku urazu oka. Wbrew pozorom nie wszystkie urazy są tak samo groźne, ale każdy z nich wymaga naszej uwagi. Na początek zapamiętaj, że nasze oczy połączone są ze sobą, również w przypadku chorób wrodzonych, jak na przykład nierównoległe ustawienie gałek ocznych, czyli Z E S. Czemu to ważne? Często w przypadku poważnych urazów jednej gałki ocznej zapominamy o drugiej. Efektem czego, poruszając okiem zdrowym, poruszamy okiem chorym, pogłębiając uraz. Oto co może się przydarzyć naszym oczom. Drobne urazy mechaniczne. To najbardziej powszechne urazy, które mogą przydarzyć się każdemu na każdym kroku. Na przykład nadzianie się na gałązkę podczas spaceru w lesie. Objawy? Ból, pieczenie, uczucie piasku pod powiekami, zaczerwienienie. Jaka jest w takim razie pierwsza pomoc? Delikatnie przepłucz oko czystą wodą lub solą fizjologiczną. Warto mieć ją w swojej apteczce. Unikaj pocierania oka, ponieważ może to pogorszyć, pogłębić uraz. Jeśli ból nie ustępuje, skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Nie, tylko lekarzem. Ciało obce w oku. Kto z nas nie zna uczucia, kiedy coś wpada do oka? Nie ktoś, teraz skupiamy się tylko na czymś. Jakie objawy? Odczuwanie ciała obcego, pieczenie, łzawienie, zaczerwienienie. Pierwsza pomoc? Jeżeli ciało obce znajduje się pod dolną powieką, delikatnie ją odciągnij i ostrożnie usuń niepożądany obiekt za pomocą czystej chusteczki lub gazy. Z górną powieką może być trudniej. Spróbuj poruszać zamkniętym okiem, aby ciało obce przemieściło się w łatwiej dostępne miejsce. Przepłucz oko letnią wodą lub solą fizjologiczną. Możesz również spróbować wywinąć powiekę i w ten sposób lepiej dostać się do tego ciała obcego i następnie je usunąć. Jeżeli ciało obce jest wbite w oko, nie próbuj go usuwać i natychmiast skonsultuj się z okulistą. Krwotoki. Wylewy krwi w oku mogą wyglądać groźnie, ale nie zawsze są poważne. Często oko jest po prostu czerwone, ale widzenie jest zachowane. W każdym przypadku warto skonsultować się z lekarzem. Jakie mogą być objawy? Żywo-czerwone zabarwienie części lub całości gałki ocznej, ból, no i zaczerwienienie. Pierwsza pomoc w takim przypadku, jeżeli doszło do krwotoku, zrób zimny okład na oko, aby zmniejszyć obrzęk. Unikaj naciskania na oko. Jeżeli krwotok nie ustępuje lub pogarsza się widzenie, natychmiast konsultuj się z lekarzem lub udaj się do szpitalnego oddziału ratunkowego. Poważne uszkodzenia.
To już bardziej skomplikowane sytuacje, jak przerwanie ciągłości gałki ocznej. Takie urazy wymagają natychmiastowej pomocy medycznej, a właściwe zabezpieczenie oka może zapobiec poważnym konsekwencjom. Jakie mogą być to objawy? Wypadnięcie tkanek na zewnątrz gałki ocznej, obniżenie lub podwyższenie ciśnienia wewnątrzgałkowego, silny ból, pogorszenie lub całkowita utrata widzenia. Jak zatem wygląda pierwsza pomoc? Osłoń oko jałowym, nieuciskającym opatrunkiem, unikaj dotykania oka i nie próbuj samodzielnie usuwać żadnych ciał obcych. Jak najszybciej udaj się na pogotowie okulistyczne. Jeżeli jesteś z kimś, kto może cię poprowadzić, zasłoń też drugie oko. Nasze oczy są połączone. Chemiczne poparzenia. Kontakt oka z żrącymi substancjami to sytuacja, gdzie czas gra kluczową rolę. Jakie objawy? Silne pieczenie, ból, zaczerwienienie, obrzęk, pogorszenie widzenia. Jaka pierwsza pomoc? Natychmiast rozpocznij płukanie oka letnią wodą przez co najmniej dwadzieścia minut. Pamiętaj, aby płukać w taki sposób, by ta szkodliwa substancja nie przedostała się do drugiego oka. Nie pogarszamy sytuacji. Po płukaniu jak najszybciej udaj się do okulisty. Nie zakładaj żadnego opatrunku na oko w takiej sytuacji. Stany zapalne. Czasami nasze oczy są po prostu zmęczone, jak my wszyscy w poniedziałek rano, i podrażnione. Szczególnie po długim dniu przed ekranem, komputerem, telefonem. Jeśli jednak pojawi się silny ból, opuchlizna i ropna wydzielina, konieczna może być wizyta u lekarza i zastosowanie antybiotyku. Jakie mogą być objawy? Zaczerwienienie, swędzenie, pieczenie, łzawienie, niewielki ból, wydzielina z oka, na przykład ropna. Pierwsza pomoc w przypadku zapalenia? Jeżeli objawy są łagodne, zastosuj nawilżające krople do oczu i odpocznij. Na przykład do środy. Unikaj jasnego światła i daj oczom odetchnąć, odpocząć. Jeżeli jednak pojawi się silny ból, opuchlizna lub ropna wydzielina, skontaktuj się z lekarzem. Odwarstwienie siatkówki to poważne uszkodzenie, które może prowadzić do utraty wzroku. Jakie objawy? Nagłe pogorszenie widzenia, pojawienie się ciemnych plam lub błysków w polu widzenia. Zasłona w polu widzenia. Jaka pierwsza pomoc? Natychmiastowe udanie się do okulisty w tym przypadku jest kluczowe. Każda zwłoka może pogorszyć stan i dać gorsze rokowania. Nie próbuj żadnych domowych metod. Potrzebna jest profesjonalna pomoc medyczna. Co warto mieć w swojej apteczce na wypadek urazu oka? Sól fizjologiczna zero przecinek dziewięć procent N A C L, najlepiej w formie gotowej do użycia płuczki. Link do mniejszych, większych znajdziecie w opisie tego filmu. Sterylne gaziki, jałowe opatrunki na oko I płyn do przemywania oczu, krople nawilżające do oczu, rękawiczki jednorazowe, no i zimny kompres. Pamiętajcie, że zdrowie waszych oczu jest bezcenne, więc zawsze warto być przygotowanym na ich ratowanie. Jeżeli podobał wam się ten materiał, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie nasz kanał i włączcie powiadomienia, aby nie przegapić kolejnych odcinków. Do zobaczenia i dbajcie o swoje oczy i o siebie nawzajem.